Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Słuchajcie, no wczoraj troszkę nieopatrznie być może, e, robiąc film z Pillar of Trial, bo zapowiedziałem też, że może się ukaże film z Fey Meander, czyli jakby drugiego takiego modułu, który mamy tutaj w dziale pod hasłem Practice. E, no i o ile te wyzwania mam, e, że tak powiem, wykonane, dungeony mam też cleared, no to tutaj jest ciężko. E, dlatego mówię, że nieopatrznie. E, no bo Pillar of Trial wczoraj sobie oglądaliśmy i to oglądaliśmy e, w takim wydaniu, że chciałem wam pokazać, jak przechodzić te stage i one tam dos-, dosyć sprawnie się przechodziły. E, dzisiaj e, tego nie będziemy mogli zrobić w takim stopniu, e, a to dlatego, że nie można się e, cofnąć tutaj do tych e, poprzednich e, wszystkich stage'ów, które już minąłem, tak? Mamy cleared, mamy cleared i po prostu koniec. E, więc tkwię już od dłuższego czasu na tym poziomie sto czterdziestym pierwszym. Mm, no i dzisiaj sobie, e, może to nie jest aż taka zła opcja, pokażę Wam, jak ja podchodzę tutaj do tych poziomów. I jak wczoraj było łatwo i przyjemnie, to dzisiaj będzie ciężko i będzie to szło jak po grudzie, bo tak jak mówię, ten, e, tutaj poziom jest dla mnie, e, na razie nie do zdobycia. Zanim jednak tutaj, to jeszcze, e, wspomniemy o tej opcji Labyrinth of Curiosities, tak to chyba się wymawia. E, tu jak widzicie, e, mam dwanaście na trzynaście etapów wyczyszczonych. Nie mam oczywiście, e, tego etapu, gdzie są Radiant, e, ci heroesi. E, no, mój Radiant Team to już pewnie nieraz słyszeliście, że jest najsłabszy. E, ale przynajmniej dwanaście jest wyczyszczonych, więc nie trzeba ich zrobić, e, tutaj po kolei, żeby sobie no, taką zgrabną ramkę, e, jak tu widzicie, odebrać. E, tu też jest portret, tutaj Lady of Greeneries. E, no ładny, jak ktoś lubi tam kolekcjonować, to jak najbardziej. To jest oczywiście, e, tutaj mamy wymagania takie co do heroesów, którzy atakują, e, ten labirynt. Także najpierw mogliśmy mieć tylko cztery legendarne, potem trzy, potem dwa, i potem już w ogóle bez legendarnych, a potem zaczynały się właśnie te związane z Affinity I te ostatnie stage, które dla mnie okazały się łatwiejsze na przykład niż Radiant, to były na przykład tylko Defense i Support Heroes, albo mm, Defense i Support, ale do czterech legendarnych herosów. E, tak to właśnie wygląda. No więc e, przejdźmy już sobie tutaj na ten właśnie sto czterdziesty pierwszy stage, aby zobaczyć, jak ja się tutaj męczę i omówić takie z reguły strategie, jakie, jakie ja podejmuję. I to jakby może być też przeniesione na to Pillar of Trial. Tam już właśnie pokazywałem Wam, żeby Wam zaprezentować, jak to przechodzić, a teraz mm, tak sprawnie, bo byliśmy tam w środku tej wieży, tak na około trzydziestego poziomu. Tutaj już jesteśmy na takich etapach, gdzie wszystko idzie jak po grudzie. No dobrze, to jak szło dobrze, no to na przykład brałem sobie powiedzmy taką drużynę, nazwijmy ją agro, czyli nie wiem, czy się jeszcze takich pojęć w grach używa, ale taka, która miałaby tutaj ten stage w miarę szybko pokonać. No weźmy lepszego tanka, bo tutaj oczywiście zależy nam na tym, aby wystawiać jak najlepszych zawodników. Szybko tutaj damy plan dla Irmy. Wystawimy za nią Drista, który i tak zaatakuje wręcz, a potrzebny jest po to, żeby stał blisko, żeby sens miał ten banner. No i właśnie, opieramy się na Froście, czyli taka drużyna, która powinna być dosyć szybka i na takie łatwiejsze stage ona w zasadzie mogłaby być skuteczna. Czyli chodzi o to, że właśnie tutaj mamy Frost na wrogach i moi atakują. No niestety, tak jak ostrzegałem Was też w tym Pillar of Trial, są ci asasyni, oni skaczą tam daleko i tak to czasem wygląda. Więc taka drużyna nie bardzo tutaj zadziała. No dobrze, to może zobaczmy, co tutaj mamy. Teraz mamy drużynę opartą na piorunkach, ale Tu nie będziemy jej używać akurat aż w takim stopniu, bo to też byłoby pewne agro. Będziemy chcieli tu zrobić bardziej taką kontrolę. To w bardzo wielu momentach zdawało egzamin, czyli mamy tutaj no, najlepszego chyba dla mnie dostępnego czempiona do kontroli, czyli Jolkę. No, bo Jolka praktycznie na każdym skillu ma właśnie albo silence, albo silence potrafi zmieniać też tutaj na pasywce na stany, na oszołomienia. Ok. Mamy też oczywiście odpowiednią wsparcie w postaci Katrin. No i zobaczymy, czy to się uda. Ok. I tutaj kolejne starcie. Tutaj znowu czekamy, co Questa nam zaproponuje, ale tu jak widzicie, no teraz akurat Szaltar się wkręcił ze swoją animacją, ale tutaj było tak, że oni przez chwilę wszyscy byli albo w, przynajmniej w czterech przypadkach na pięciu zastanowani. No tym niemniej także niewiele im to pomogło. No dobrze, to teraz kolejna rzecz, którą ja tutaj czasami uskuteczniam, czyli wybierzemy sobie tym razem taki team, no może vortexowy, ale nie do końca. Biorę to tylko tak, żeby szybko im sprzęt, że tak powiem, wyloadować i ustawmy ich tak jakoś na tego Gipekasa. Natomiast ta strategia, tu troszeczkę będę chciał pozmieniać, żeby Wam to pokazać, będzie się opierać na maksymalnym jakimś takim ochronie tej mojej drużyny. Zobaczymy, czy wytrzymają chociaż trochę dłużej. Szukam jeszcze Adolfa. Ok. I zobaczmy, no Sigrid trzeba tutaj jakoś dopakować. Będzie takim, powiedzmy, czempionem, który tutaj jako jedyny pewne obrażenia będzie próbował uskuteczniać, więc damy mu to. Zobaczmy jeszcze, czy tych, których wymieniliśmy, czyli właśnie Wikuk tak nie do końca, ale Wikukowi damy dodatkowo ten właśnie, to jest Holy Hunter Set. Ach, muszę go chyba wyposażyć najpierw. Tak, Holy Hunter Set on się nazywa, czyli dodatkowa pewna kontrola. I daliśmy jeszcze tam Adolfa ze swoimi shieldami, więc on też musi komuś tu podebrać właśnie Katarzynie ten sprzęt, którego potrzebuje. No i tak, i zobaczmy, chociaż tutaj Questa i tak pewnie będzie Sigrid męczyć, ale czy uda im się dłużej przynajmniej utrzymać. Czyli teoretycznie moi najlepsi czempioni właśnie w tej grupie. Tutaj mamy Decrease Attack, Questa już się rzuciła na właśnie Sigrid, ale też mamy sporo tutaj shieldów i sporo leczenia. No tu niestety pojawia się jeszcze taki problem, że oni są tutaj chyba przez tą panią, nie mogę jej w tej chwili kliknąć, Elekabrę, czarmowani, tak, oczarowywani, więc przez chwilę atakują siebie i, i niestety też tutaj mamy już Sigrid defeated, pokonana, więc pewnie będą mogli się jeszcze bronić trochę, ale jak widzicie, ta siła uderzenia, my mamy setny poziom, przeciwnicy mają już ponad dwieście, no nawet w tak to nie wygląda dobrze. I teraz ok, no to są takie opcje, które ja głównie tutaj używam właśnie na Fey Meander. No niestety przy moim zasobie czempionów już tutaj opcje mi się kończą, więc pewnie będę jeszcze próbował do końca sezonu jakoś tam walczyć, ale takie trzy główne strategie, które zarówno w Pillar of Trial, chociaż tam mamy ograniczenia do tych dwóch affinity właśnie, które są tutaj ze sobą związane. Tu mamy większą dowolność, ale jak widzicie na tych wysokich poziomach już to średnio mi zdaje egzamin. Jest jeszcze taka, wydaje się, kolejna opcja, którą mógłbym Wam polecić. Ja niestety do tego czempionów nie mam, ale jeżeli ktoś ma jakichś dobrych reviverów, którzy tu są w stanie jeszcze, że tak powiem, kogoś z powrotem do życia Resurrection of Death przywrócić, tak jak właśnie na przykład taka pani. Ja nawet nie mam w epikach, jest tutaj Sifris. Ona jest taka oczywiście gorsza od tej legendy, ale też ma Resurrection i tutaj można próbować to wykorzystać. To jakby jeszcze jedna opcja, która mi się nasuwa, z której ja na razie nie mogę skorzystać, ale no, doszedłem do stu czterdziestego poziomu tego właśnie Fey Meander, więc zgodnie z obietnicą film o Fey Meander był. Tu przynajmniej przedstawiłem Wam takie strategie, których używałem na tych stu czterdziestu wcześniejszych poziomach. Jak można było przechodzić łatwiej, no to powiedzmy takie właśnie agro, czyli jeden silny atak, choć też nie pozbawiony wsparcia w postaci albo leczenia, albo kontroli, czyli tam w przypadku właśnie tej drużyny frostowej można tam było też Zaglota wstawić i on tam swoje by dołożył. Tak, on też ma jakieś firy i takie właśnie silence'y kontrolne opcje. Później bardziej jeszcze kontrola, czyli ludzie wyposażeni albo w swoim zestawie umiejętności, jak Katrin, która jest w tym doskonała, w stany i silence, albo niektórzy z bohaterów, jak tutaj starałem się jeszcze na przykład Wikukowi dać ten Holy Hunter set, żeby rzucając tutaj swoje skille, swoje ataki, miał też możliwość zadania im oszołomienia. No ciężko jest, jak już wrogowie mają powyżej dwusetnego poziomu, to tak jak widzieliście na załączonych obrazkach wcześniej. Była jeszcze ta opcja oczywiście maksymalnego tam shieldowania się i leczenia, ale też akurat, tak jak mówię, na tym poziomie tkwię już długo. Takie strategie dajcie znać, z jakich wy korzystacie, czy jesteście wyżej, czy też niżej w tym Fey Meander. Tu to samo, co mówiłem w przypadku Pillar of Trial. Tak, generalnie oczywiście można sobie biegać tutaj i ten labirynt i tutaj, tutaj tą opcję Fey Meander, jeżeli to Wam na daną chwilę kłopotu nie sprawia. Natomiast im później, Im macie te lepsze drużyny, lepiej wyposażonych bohaterów, większy zbiór tych bohaterów, lepszy sprzęt na nich, wtedy, wtedy oczywiście jest łatwiej. Jeżeli macie legendarne przedmioty już wymaksowane w ekwipunku, macie też te runy legendarne, no to oczywiście każda dodatkowa statystyka was tu wzmacnia i tak, żeby właśnie czasu za wcześnie nie tracić, boksując się z takim właśnie etapem, którego przejść się w danym momencie nie da, to może warto poczekać z tym Fey Meander. No dobrze, dajcie znać, gdzie jesteście, czy walczycie w ogóle tutaj w tym module gry. Dzięki za uwagę. Przypominam o łapkach i subskrypcjach. Na razie, cześć.